Mamy wskazać miarę kąta B A D, który jest wpisany w okrąg i oparty na łuku B D. Na tym samym łuku opiera się kąt środkowy B O D, którego miarę łatwo obliczymy, odejmując od trzystu sześćdziesięciu stopni najpierw sześćdziesiąt stopni, a zaraz potem sto trzydzieści. Dostaniemy sto siedemdziesiąt stopni. Dalej już łatwo, bo przecież miara kąta wpisanego jest dwukrotnie mniejsza od miary kąta środkowego opartego na tym samym łuku. Ale nawet jeśli ktoś nie zna tej zależności, to wystarczy rzut oka na rysunek. Po pierwsze, aby stwierdzić, że kąt B O D faktycznie jest taki, jak powinien być, bo jest nieco mniejszy od kąta sto osiemdziesiąt stopni, od kąta półpełnego. No i wobec tego kąt alfa, wyraźnie to widać, jest nieco mniejszy od kąta prostego. Jedyny taki kąt w tym zestawie jest w punkcie D.